Któryś raz z kolei przebita dętka o kolec róży. Markerem odznaczyłem sobie już miejsca docelowe, gdzie będzie wiercone pod uchwyt ten, pod baterię bidonową. Mam już napunktowane. Tu są co prawda, no chyba do bidonu to było, niestety nie pasują. Będę musiał zrobić nowe otwory. I tu jest taki wielki skos. Normalnie wkrętarką nie podejdę. I dlatego muszę zastosować taką jakby redukcję. I tutaj to samo. Praktycznie wszędzie. To jest fajna rzecz. Niewiele kosztuje. Płaciłem w Biedronce 20 chyba parę złotych. W Lidlu są też takie same, identyczne, może inny kolor. No, stój mi tu. Strasznie cieniutka rama jest w tym Cannondale'u. Ale że cieniutka to nie znaczy, że słaba. Dam piątki nito nakrętki, a więc wiertło muszę do tego użyć 6,8. Podejdzie. No. Ale tutaj to już mi nie podejdzie chyba. Chyba że pod skosem, ale nie, to będzie nie tak jak trzeba. Będę musiał znaleźć jakieś krótsze wiertło, bądź po prostu te przeciąć, skrócić i naostrzyć od nowa. Jedną nito nakrętkę mam już tutaj zainstalowaną. Jakiś czas temu kupiłem sobie, o patrzcie, nawet w kolorze roweru. <laughs> Teraz mam wszystko niebieskie. Jakiś czas temu kupiłem sobie taką nitownicę do nitów, do nitonakrętek. Podobna do niciarki takiej zwykłej, do nitów zrywalnych. Bardzo fajne urządzenie, poręczne, też wiele nie kosztuje. Tak się nazywa. O. Kupiłem w markecie budowlanym. Można to zanitować przy pomocy dwóch nakrętek i śruby. To pokazywałem w jakichś tam wcześniejszych moich filmach, ale to jest wygodniejsze w ten sposób. Wkładamy w otwór, zaciskamy. Trzeba trochę siły do tego użyć.
O, piesek znowu ma coś do powiedzenia. I odkręcamy sobie tutaj tym pokrętłem z tyłu. Łatunia, ty mi nie dasz zrobić kariery na YouTubie. A ja jej codziennie nagrody kupuję. Kiełbaski takie cienkie jak patyk. No chodź tutaj, chodź tutaj. Pokaż się, jaka ty jesteś niedobra. Pokaż się tu widzom. No, łobuzie jeden. Ja ci codziennie kupuję kiełbaski, patyczki takie drogie. A ty mi tu sabotaż robisz. Kurczę blade. Dobra, i następna tak samo. Wciskamy do środka i zaciągamy. Chyba będzie. Ok. I tu na te otworki nam przyjdzie bateria bidonowa, a raczej obudowa. Teraz niedawno zauważyłem, bo jak jeździłem ostatnio po jakichś górkach, to myślałem, że to mi stopka tak klekocze. Jak podskakuje rower. Stopka pewnie też klekocze, ale jeszcze tu jest taki niby radiator aluminiowy zrobiony. No tutaj klucze jeszcze klekoczą. O. I zobaczcie, on po prostu lata w środku. Tu jak będę podłączał, muszę rozkręcić te trzy śruby, żeby się przylutować do kablem, który będzie szedł do kontrolera i od razu zobaczę, czy to nie można jakoś zakleić. O, tutaj widać jakieś takie kurne wypustki. No ale to kurczę będzie wkurzające. Jak ja będę jechał, będzie mi to dzwoniło. Popatrzcie, co tutaj się dzieje u mnie na stole. Niby prozaiczna praca, zrobienie baterii. Mam już wszystko podłączone. O, tu już się pali ładnie wskaźnik. Tu jest gniazdo. U góry, trzymam ręką, to nie. U góry te okrągłe to jest do ładowarki, na dole prostokątne to jest do USB. Też ładowarka, ale no przypuśćmy do telefonu komórkowego. I tutaj z tyłu, o, widać taki krzyż niby. To jest bezpiecznik. No i tu gniazdo, z którego będą wychodziły już plus i minus na kontroler. Całość składam od rana i powiem, że w sumie jakbym policzył te wszystkie czynności, to chyba mi dłużej schodzi to jak zgrzewanie ogniw. Nie spodziewałem się, że tyle czasu mi to zajmie, wszystko polutować, wszystko połączyć tak jak się należy.
Ale już dochodzę do końcówki prac. Tylko teraz jeszcze tak, tu mam problem. Zobaczcie, co tu się dzieje. O, to wszystko. A kontroler będzie umieszczony tu na ramię u góry. Sam kontroler wchodzi, no jest co prawda luz, ale taki pęk kabli chyba będę musiał skracać i wszystko lutować jedno z drugim, bo tych kabli to jest cały pęk. No i zaraz zobaczymy, jak tu pasuje bateria. O, trzyma się jak diabli. Tu od spodu wychodzą mi dwa przewody. No takie akurat miałem biały i brązowy. Ale to są też z zasilania silnika. Stare wziąłem kable. Przekrój w zupełności wystarczy. Tu sobie zaznaczyłem plusowy. Tutaj tą koszulką termokurczliwą na czerwono. Zobaczymy, jak bateria wchodzi. Zaraz dobrze to wkładam, czy źle? No dobrze. Tu mi jakoś ciągnie do góry. Nie wiem dlaczego. No dobra, wskoczyło. Tak to wygląda. Świeci się? Świeci. Już obudowę zdążyłem zadrapać. No a to się podmaluje. Jak to z daleka wygląda. Tylko jeszcze ten pęk tych kabli. Bo tu będzie umieszczony kontroler w tym ustrojstwie. O, mniej więcej coś takiego. Kurczę, wygląda jak motocykl crossowy. A więc prace przy rowerze dobiegły końca. Może jeszcze jakieś tam drobne kosmetyki, ale generalnie już wszystko jest zrobione, podłączone. Wyświetlacz działa. Światło się pali. Musiałbym ręką przykryć, żeby złapał ten niby zmierzch. O, jest, widzicie? O, i rękę puszczam i tu gaśnie. Można też guziczkiem sobie włączyć, nie ma żadnego problemu. Tu już wszystko zainstalowane, kontroler, całe okablowanie.
To co? Jeszcze trzeba wsiąść, kawałeczek się przejechać, czy wszystko funkcjonuje. A następny film będzie już z jazdy próbnej i przedstawię cały kosztorys, ile mnie to wszystko wyniosło. No to jedziemy. Pierwszy stopień wspomagania. Ten uchwyt na telefon to mam taki nie bardzo. Strasznie telepie tym telefonem. Dobra, niech przejadą te samochody. Muszę lewą ręką podtrzymywać ten telefon, bo nic nie będzie widać. Dobra, damy na dwójeczkę. No i tu już znacznie szybciej. Wyjadę na prostą. Nie poszaleję, bo będę musiał jedną ręką kierować. No dobra, damy trzeci stopień. No, tu to już wiadomo. I zawrócimy do domu. Wstałem dzisiaj o 6 rano, wypiłem kawę i od razu zacząłem robić rower. Która to jest godzina? Zaraz spojrzę. 14:48. Tyle godzin zajęły mi dzisiaj pracę przy rowerze. Bez żadnych przerw. No krótka przerwa na obiad. Dobrze, tak jak mówiłem, w następnym filmie już po trochę poszalejemy. Pojadę może do Lasku Północnego, po tych górkach potrenować. No i przedstawię kosztorys, ile to mnie wyniosło, tak bynajmniej orientacyjnie, może nieco do złotówki. Cześć i do następnego filmu.